Witam was w teleturnieju Kto pierwszy na szczycie wieży z trampolin, ten wygrywa. Zasady są proste. Kto pierwszy na szczycie wieży z trampolin, ten wygrywa. <laughs> Śmiejcie się. <laughs> Dobra, mam przygotowane dla was masę zadań, ale pierwszym z nich jest zakręcenie kołem fortuny, widzowie. Znaczy, e, uczestnicy. A, właśnie, na samej górze jest tysiąc złotych, więc radzę wam wygrać, bo zarobicie hajs. I to będzie fajne.
Tysiąc?
Tysiąc, no. Kręćcie, każdy musi wylosować teraz swój kolor.
Dobra, ja mam niebieski.
Niebieski, ty zawsze niebieski.
Niebieski.
Nie wiem czemu, nie wiem, nie wiem jak to możliwe.
Jak? Ja? Zobaczymy. Zielony! To samo losowanie! Co prezenty!
Co? Ja? Ej, to będzie fioletowy.
Jeżeli będziesz miał fioletowy...
Nie, niebieski!
O, no blisko, niebieski.
Dobra, więc w takim razie przechodzimy do pierwszego zadania.
Kurde, ale to jest nudno na dole, ja pierdzielę.
Ej, co ty tam robisz? Trzymaj!
O, co to? Merch T-Składu na t skład kropka p l? Dobra. Uuu, ale zarąbić... O, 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 mordo, ale zarąbiście tu jest!
No wiadomo, merch składu, tylko dla osób na szczycie. Za każdym razem w wygranej konkurencji przechodzi jedno piętro do góry i nie może się z niego ruszyć, ale jako że jesteśmy na parterze, to teraz kto pierwszy przyniesie pięć rzeczy w swoim kolorze, ten wygrywa. Start!
Co, już? Raz, dwa. Czy to się liczy jako jeden?
Dotknąłem piątej, bo jest tu, a okno.
O, jest! Mam!
O!
Gdzie tak wolno? Ja już czekałem na was.
Już?
Cztery leżaki i jeden leży.
Ja! Ej, a ja
Dobra.
Ej, ej, ale liczy się leżak to leżak, to jest jedna rzecz.
wziąłem...
Niebieski jest!
Nie no, cztery oddzielne rzeczy. Trzy.
Nie, patrz.
Cztery rzeczy. Cztery.
Są cztery i pan.
To jest pięć. Tu są dwa. Raz, dwa, trzy, cztery.
A.
Ej!
A.
Ja myślałem, że ja wziąłem arbuza, a to jest wina!
A!
Czy jak ktoś wziął sześć, to wygra?
Niestety nie. Łukasz przechodzi na pierwsze piętro i od tej pory nie możesz się ruszyć, bo wtedy zostajesz zdyskwalifikowany. Teraz będę przygotowywał chłopakom po jednym soku e, i będą musieli zgadnąć jego kolor tylko i wyłącznie po smaku. Liczy się kolor, nie liczy się z czego on jest zrobiony, więc teraz przygotuję wam trzy szociki i następnie kto zgadnie, ten ma punkt. Dobra, uwaga i teraz tak. Tutaj nie ma wątpliwości, jaki to jest kolor, nie?
Myślałem, że to trampolina! Myślałem, że to trampolina, przepraszam.
Nie ma żadnych wątpliwości, dobra. I tutaj dajemy, to jest ten kolor.
Okej,
Teraz każdemu z was dam po jednym szocie, chłopaki.
Tutaj.
O Jezu.
Zipek.
Co jest?
dobra, mam. Czy już mam pić, czy jeszcze nie? Mam poczekać, aż wszyscy zostaną, tak?
Teraz Grzesiu. I teraz Łukasz. Dobra, uwaga, możecie teraz walnąć szota i zgadujcie, jaki to jest kolor.
Jezu, co to jest?
O! O! Co jest?
To jest takie słodko-cierpkie.
Moje jest mega owocowe.
Moje kwaśne.
Jakieś takie...
Trochę jak kaktus.
<laughs> Grześ, to już wszystko smakuje jak kaktus.
Ej, to jest powalone, że smaki są tak ciężkie do zgadywania w ogóle.
Trochę jest. Stary, ja nie wiem, co mam. Coś cytrusowego, czyli albo żółte, albo pomarańczowe w takim razie.
Ja też coś. Dobra.
Ja już mogę zgadywać?
Tak.
Żółte.
Ja daję
Nie
Ja żółte.
pomarańczowy.
zgadłeś, nie zgadłeś, Łukasz?
Serio?
Żółte.
Łukasz zgadł. Łukasz dostaje punkt, wy niestety zostajecie na samym dole.
Jest! Pomarańczowe albo żółte!
Jakie? Miałem czerwone!
Pomarańczowe albo żółte.
Miałeś sok truskawkowy, Zipek, więc miałeś w sumie najłatwiejsze.
Ej, rzeczywiście, to była
Jest!
A ja miałem ananasa.
truskawka!
Ja multivitaminę, tak? Taką chuj...
Ananas jest...
Ty miałeś lici, Grzesiu.
Ty miałeś to? Tak.
Liczy z ananasem pomyliłem.
Łukasz miał marakuję. Dobra, Łukasz piętro do góry, no.
Tak?
Chyba że spadniesz.
Dziękuję bardzo. O, chciałbyś.
Ej, czyli Łukasz póki co deklasuje konkurencję, dlatego że chłopaki są cały czas na dole, on może się tutaj wylegiwać jak tylko chce i przejdźmy do kolejnej konkurencji. O nie, to ostatnio nam źle szło. Zgadnij nutkę po nuceniu.
Nice.
To jest najcięższe, przede wszystkim, że ja nie umiem nucić.
Tylko polskie.
Czekajcie, co wszyscy znacie?
Oczy zielone.
Ale co, zgadujemy od razu?
Tak.
O, Grzesiu. Ale zgłaszamy się czy co, żeby nie krzyczeć przed siebie?
Ale będzie, no właśnie, żeby się nie przekrzykiwać.
Podnosimy rękę.
Panowie, pierwsza nuta. O nie, może zgadniecie?
A nie mo...
E, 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 mm, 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 mm.
Ja!
To był pierwszy.
Uleketonza.
Ty pierwszy byłeś.
Uleketonza. Uleketonza.
Uleketonza, dobrze.
Tak. Who let the dogs out?
Uleketonza to jest ta nutka.
W sensie U, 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 U.
E, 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 e.
Już!
Grzesiu pierwszy.
Malik do tańca! Do tańca!
Dobrze, czyli po jednym punkcie.
Zapraszam!
Uuu, kurde, co by wam dać, żeby to nie było za łatwe, ale też za ciężkie. Co wy znacie wszyscy? Ty, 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 ty,
Ja wiem. Ta,
Ja też wiem.
ty.
os ta ostatnia niedziela?
A! Nie. E, e,
Nie.
Jezu, ja wiem coś.
czekaj, znam to, kurde.
Ty, ty, ty.
Każdy to zna.
Weź jeszcze raz.
Ty, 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 ty.
Christmas,
No.
A, <clears throat> no to mamy remis.
everywhere you go.
Zaliczam to, bo to jest nazwa piosenki.
Tak?
Po jeden!
Tak?
To mamy po jeden, chłopaki.
O, czyli muszę robić kolejną rundę, a to się ciężko wymyśla. No
Ej,
A ja to o tym
nie.
ja mam...
Ej, dobra.
pomyślałem, co ty, ale mi się tak powaliło.
W takim razie teraz jest rozstrzygająca runda.
Tak.
Czwarta, kto zdobędzie punkt, ten wygrywa.
Czym, czym musi być?
Ja mam jeden pomysł, Ernest, jak do mnie podejdziesz, to ci powiem.
Ty, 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 ty. O nie, nie umiem tego zanucić chyba, stary. Nie znam tej nuty aż tak dobrze jednak.
Miłosz, dawaj.
Ty, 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 ty.
O, tak. Ty, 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 ty.
E, oż kurde.
Nie.
Ty, ty, Rasputin, te, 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 te.
Do, to już jest tytuł.
Tak,
Łukasz wygrał.
A, dobra, okej,
Rasputin?
Rasputin.
okej.
O!
Hej, hej, Rasputin.
A, nice! Ale ciężkie, stary, tyle nut ci przychodzi do głowy.
Nice.
Dawaj, pomożemy ci wejść, bo jesteś
To było
No.
wysoko.
Christmas, a ja myślałem...
Chodź.
Ej, to Łukasz jest znowu wyżej.
O!
Dzięki, Zipek. Nie ma sprawy. Spoko.
Kolejna konkurencja jest zagadką dla was. Kto będzie znał odpowiedź na moją zagadkę? Gdzie piętro do góry? Łukaszowi zostały jeszcze tylko trzy piętra do wygrania tysiąca złotych. Więc uwaga.
O nie.
Parys miał w koszyku trzy jabłka, które rozdał trzem boginiom tak, że każda z nich dostała jedno jabłko. Ale jedno jabłko zostało w koszyku. Jak to możliwe?
Jedna była półbogiem.
Nie, musicie też się zgłaszać jakby co ręką. Tak, który...
Ja wiem.
No.
Jedno dał jabłko z koszykiem.
Dobrze, piętro w górę.
Jest!
To była zagadka logiczna.
No. Ja nie uważam to za zagadkę logiczną, bo nie była logiczna.
Rozdałem chłopakom po jednej półlitrowej butelce wody i teraz kto pierwszy ją wypije, ten zdobywa punkt na trzy
Ciekawe, kto to będzie.
Zipek ma najłatwiej.
cztery. Łukasz, możesz sobie już
Zipek
Tak, jestem
otworzyć.
ma najłatwiej.
najniżej, mam najmniej ciśnienie.
Ba- bardzo mnie ciekawi, kto wygra tę rundę. Ja to planowałem, myśląc, że Łukasza nie będzie na tym odcinku, więc sorry chłopaki. trzy, dwa, jeden, start!
Co wy tak wolno pijacie? Jeszcze bym zdążył po to pójść i wypić.
Ja.
Uwaga! Łukasz wypił.
Już!
Pokaż, Zipek. Chcę pobić swój rekord.
Ja tak nie umiem niestety.
Aha.
Troszkę jeszcze jest.
Przecież ty więcej wylewasz, to dlatego się szybko pije.
Nieprawda.
Co, widzimy się na górze.
<laughs> Teraz każdy ma po trzy strzały za S G, tam są trzy butelki i kto trafi więcej, ten wygrywa.
Ktoś chce zacząć?
Ja nie, ja ostatni.
No dobra, ja pierwszy.
Zobaczyć, jak wam pójdzie.
No nie strzelałem z tego.
O!
O!
Tamtą, w tą samą.
No.
Drugi raz. Czyli jedna.
Aj, aj, aj. Jak to w tą samą, skoro tamta spadła?
I tak! Dwa, bo po, przy spadaniu, tak.
Bo w tył jak spadała, trafiłeś jeszcze raz w tą samą.
Aha, okej, dobra.
Tak. Trafiłeś chyba do środka butelki. Wy macie przerąbane w sumie. Uwaga.
Ja, w sumie.
Telewizor.
Aj, aj, aj.
O, zero.
Co jest? Co jest? Co jest? Ja stary zły.
Ej, czy z góry jest łatwiej, czy gorzej? O, to jest pytanie.
Gorzej.
Ogólnie gorzej, bo nie ma do wygodnej pozycji jak ty.
Nie masz w ogóle celowania. Ja nie wiem, gdzie on poleciało.
O! O!
A, to samo co ty zrobiłem.
Czyli macie dogrywkę w takim razie.
Dogrywka. Mogę od razu?
No dawaj, po jednym strzale?
Trzy.
Do trafienia pierwszego?
Dobra.
Będziemy się przerzucać?
Tak.
Raz, dwa.
Jest!
A gdzie to poleciało?
O.
Bo ja w ogóle nie widziałem tego.
Po lewej stronie idealnie wszystkie tak samo.
Nie, nie!
Lewej?
Po lewej stronie milimetr od butelki.
A, kurde, to źle celowałem.
Też obok. Co jest?
Gdzie?
Mogę jeden?
Ej, chwil, a co jeżeli wy w nią trafiacie?
Gdzie?
Nie, nie trafiają.
Ani razu, Ernest, to by się ruszyło.
No wiem, woda poleciała.
Ruszyłoby się, ruszyło.
Nie, ona nie pęka, stary.
Jest.
O, trzecim.
Trzeci.
Więc jeżeli trafisz w drugim, to nadal wygra.
Nie, Zipek był zawsze przede mną. Ja już skończyłem rundę.
Tak.
Zipek przegrał.
A, czyli Łukasz jest na przedostatnim piętrze.
Czekaj, zabezpieczam.
Bardzo dziwny obrót spraw, nie spodziewałem się, że będzie aż taka różnica pomiędzy poziomami chłopaków.
O Jezu.
No ale cóż no.
<laughs> Nie wiesz, jak się nogi trzęsą teraz.
Czyli jedna i wygrywa siano?
Tak, ciekawą konkurencję ogólnie e, teraz mamy, ponieważ to jest kto najdłużej zawiśnie na krawędzi.
O! O, co jak to?
Każdy z, na, każdy z was się chwyta tak, żeby wisieć nad ziemią.
Ale...
Chyba cię swędzi coś.
Ja mam spocone ręce, ja instant nawet nie ten, no.
Dobra, jestem gotowy.
Ja was rozwalam, panowie.
Ale wygrać się łapie najniższej krawędzi, nie?
Tak.
Wiecie, miałem, za, miałem nadzieję, że przy tym zadaniu każdy będzie mniej więcej na tam trzecim, czwartym. A...
Tymczasem Zipek nie jest na żadnym, on jest na pierwszym, mi się spociły ręce i jestem na prawie przed, na ostatnim.
Mordo.
Ja odpadam od razu, mówię wam szczerze. Mam spocone ręce i jestem najwyżej, to się nie ma szans.
No ale to musisz spaść.
Możesz sobie im oddać tą konkurencję, nie zaszkodzisz tutaj jakoś mocno.
Oddaję, nie, nie biorę udziału w ogóle, no.
Dobra, uwaga. Trzy, dwa, jeden, start!
Ale śliskie mam ręce.
Ciekawe, który z nich będzie wi- wisiał dłużej. Eee...
My stwierdzili już nie! Prawą rękę!
Wiecie co zwali...
Nie! Nie dałem rady!
Wiecie co zwali... zwaliłem?
Czyli chłopaki są w końcu obydwaj na trampolinach.
Tak, jestem w końcu na pierwszym poziomie! Lecimy!
Teraz mamy kalambury, chłopaki.
Nice!
No to w takim razie kategoria hala.
Mata, pianki, kwadrat.
Paleta.
Ale czekaj, ale każdy może los...
Boks, niezniszczalny boks.
Ale każdy może tak zgadywać?
No tak,
Cały czas mówić?
Tak, tak.
tak.
No. Skrzynia, podłoga, kosz, śmietnik, zamykane coś.
Podnosi się to, wrzuca rzeczy, zakrywa.
Otwarte. Yy...
Pudło z kotarą.
Klatka! Trampoliny, wieża z trampolin.
Ale ja nie wiem, co Łukasz powiedział?
E, kotara w, w pudle, w sensie zasłona. Zasłona blokowana do pudła.
Mały boks, klatka, więzienie.
Wkłada się do środka co, coś.
Karton! Karton.
Ale...
Karton składa się.
Składany karton.
Pudełko kartonowe, no to.
Znaczy ogólnie chodziło mi o składanie kartonu, ale zaliczyłbym już karton Grzesiowi.
Tak!
Nice.
Konkurencja będzie teraz polegała na tym, że każdy z was dostanie kartkę A cztery i czyjś samolot poleci dalej.
O nie, Łukasz ma przewagę, bo jest na górze!
No, niestety. Wszystkie challenge są w kolejności. Takiej pomyślałem, że będziecie szli w łeb w łeb, ale niestety, no to jest bardzo na korzyść Łukasza.
Ja nie mogę mieć takiej kartki, Ernesto!
Sposób ze szkoły, zawsze u mnie w szkole się robiło to w taki sposób, że po pierwsze, najpierw trzeba było, tutaj jest, ej, proszę mi nie trząść tutaj.
Dawaj. Nie dygaj. Ty masz lepiej, Grzesiu.
Składamy kartkę, widzowie. W sensie samolot.
Ja konstruuję nową, całkowicie nowy projekt samolotu. Spójrzcie, robię po prostu...
Tak, bo to historycznie zawsze to wychodziło, stary, nie?
<laughs> Ja myślę, że lepiej pójść w klasykę, która działa, niż wymyślać cokolwiek.
Wszyscy się spodziewałem, że zrobię najlepszy samolot, a ten spadnie od razu w dół. Serio.
Najważniejsza zasada robienia tych samolotów to jest to, żeby robić je z precyzją i żeby były mega ostre na samym końcu.
I żeby były jak najbardziej płaskie.
Tak. A, a jaka jest pogoda u ciebie?
A... Wiesz co, trzęsie i wieje ogólnie rzecz biorąc. Także wiesz, trzęsie mi się na górze trampoliny.
To do mnie jeszcze nie doszło.
Mój będzie najmocniejszy.
Ja mam zaczynać?
Tak.
Ej, ale ciężko się z tym w ogóle rzuca.
No, ale możesz się wychylić jak chcesz.
No wiem. Dasz radę. Leć, boi.
<laughs>
Ale nie jest źle, nie jest źle, ja się boję o to.
Stary, twój się może cofnąć, bo może tak poleci.
Ja też się boję, że zawróci czy coś, serio.
Dobra, czas na Grzesia.
Dobra, Grzesiu.
Zawrócił się.
Łukasz, czyżbyś już wygrał?
Uwaga. Nie! Mówiłem, mówiłem wam! Jest mówiłem!
Jest!
Mówiłem widzom od razu na
Ja wiedziałem, że Zipek ma rację, że decyzja jest ważna.
Dobra, konkurencja, na którą chyba wszyscy czekali, czyli trickshot z wieży trampolin.
Co?
Zobaczymy, kto trafi trickshota, ten przechodzi dalej, więc ja teraz go przygotowuję, a wy się rozgrzejcie trochę, wiecie. Macie piłkę, chłopaki, zasady są proste.
Kurde.
Uuu, uwaga! Ja grałem, chłopaki, kiedyś w N B A w podstawówce i miałem pierwsze miejsce w rzucaniu do kosza z trampoliny.
Jak jest? Wypadła!
Trzeba to dociążyć, stary, bo to by się zatrzymało. Czemu nie dociążyłeś?
Zatrzymałoby się na bank. To by padło.
Nie, no ja bym zaliczył.
Już? Łukasz, musisz trafić, inaczej Grzesiu przychodzi do góry.
Dobra. Nie trafiłem, Grzesiek idzie do góry. Co za pech! Ja pierniczę!
Łukasz chyba chce oddać im konkurencję. Podobno trzeba dawać ludziom wędkę, a nie rybę, więc teraz wy to macie. To w najkrótszym czasie złowi wiaderko na swoje piętro, ten wygrywa. No, mam nadzieję, że to będzie Zipek, dlatego że on ma najłatwiej po prostu, ale zobaczymy. trzy, dwa, jeden, start! Okej, uwaga, o nie, o nie, ale sobie utrudnił, no.
Od razu sobie rozwalił.
Trzeba było to jak naj... O, o. Ty jeszcze możesz to w ogóle złapać.
Może, może.
Może, oczywiście.
O, od dołu za to, za to metalowe złap, stary.
Oj, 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 oj.
Ej, to jest naprawdę ciężkie.
Złap za butelkę.
Jest, jest, masz to, masz to.
O nie.
Ale musi dolecieć butelka w tym, jakby co. Więc uważaj, żeby ci nie wypadła, no.
Tak? O, już prawie muszę postawić. Uuu, ja pierdzielę. O nie, dobra.
Jak się kręci.
Dobra, wciągam. Szybko, szybko, szybko.
Możesz to już złapać ręką, tam gdzie tylko możesz, nie?
Mam.
Stop. trzydzieści osiem sekund. trzy, dwa, jeden, start.
Tra- tańczy breakdance'a.
Dawaj, Grzechu, dawaj.
O.
Dasz radę. Pamiętaj, butelka się tylko liczy.
O.
Złap zań butelkę.
Uuu.
Spryciarz.
O.
Chodź tu, malutki.
Ajajaj. Dawaj, Grzesiu, dawaj.
O Jezu.
Dawaj, chodź do...
Haczyk się rozwalił. Nie rozwalił się.
Poprawić ci?
Gdzie to jest? Ja tego nie widzę.
Przewróć sobie wiatru.
No już przegrałeś z Zipkiem.
Już jest chyba dyskwalifikacja.
trzy, dwa, jeden, start!
Jo, jo, co jest, jak wysoko?
O! O! O!
O!
Dawaj!
Co jest?
Dawaj i wciągaj!
Co jest grane?
Stop! osiemnaście sekund! Łukasz, odbieraj nagrodę!
Nie wejdę tam.
Łukasz, widać, że przerwa zrobiła się dobrze.
To Łukasz tylko wrócił i od razu zdobył tysiaka, nie?
No.
Od razu zdobył tysiaka, gratulacje. I widzowie, my się widzimy już jutro, to na tyle, na razie.